Dzisiaj w Kościele oddajemy Bogu cześć przez przyczynę świętej Teresy Benedykty od Krzyża, dziewicy, męczennicy, patronki Europy. Święta Teresa urodziła się jako Edyta Stein w rodzinie wierzących Żydów. Zgłębiając filozofię, coraz bardziej dochodziła do wniosku, że to za mało i zaczęła szukać wiary. Mając 20 lat, uznała siebie za ateistkę. W roku 1921 dokonało się w niej nawrócenie dzięki lekturze dzieła o świętej Teresie z Awili. Edyta poznaje prawdy chrześcijańskiej wiary, przyjmuje sakramenty i w roku 1933 wstępuje do Karmelu. Ze względu na panujący nazizm i swoje żydowskie pochodzenie, podczas II wojny światowej zostaje aresztowana i 9 sierpnia 1942 roku zamordowana w komorze gazowej w niemieckim obozie koncentracyjnym Auschwitz. Jej ciało zostało następnie spalone. W roku 98 święty Jan Paweł II ogłosił ją świętą i patronką Europy. Prośmy Boga przez jej wstawiennictwo za nasz kontynent, aby nigdy więcej nie nastąpiło okrucieństwo, jakie miało miejsce w czasie lat 30., 40., kiedy naziści doszli do władzy i rozpętali tę straszną wojnę. Prośmy o to Boga, aby to się nigdy więcej już nie powtórzyło na naszym kontynencie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. 5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się Pan Młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oto Pan Młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie.
Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy, a nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Oto słowo Pańskie. Drodzy siostry i bracia, światło wiary, które zapłonęło w życiu naszej dzisiejszej patronki, nie zagasło, było mocne i było podsycane przez rozwój i intelektualny, i duchowy, przez sakramenty, które przyjmowała, przez też charyzmat zakonu, do którego wstąpiła, <clears throat> do Karmelu, przez lekturę, która ten płomień w niej zapoczątkowała, przez czytanie dzieł świętych. To było coś, co wpłynęło na jej nawrócenie. Co czytasz, siostro i bracia? Czym się karmisz? Czym się ja karmię? Czy jest w tym coś duchowego? Czy jest w tym coś, co jest związane z religią, z naszym życiem duchowym? Czy są to rzeczy tylko mało warte, a może nawet nic nie warte? Jakieś plotki i ploteczki. Czasem autobusem jeżdżę, bo paliwo, wiecie, jak drogie jest. Zresztą tutaj czasem spotykam żonę owego mężczyzny, który siedzi w tej ławce, bo mieszkają obok przystanku, tutaj zakładką. Wiadomo, jak się do centrum jedzie albo do miasta, to dobrze tutaj z tego przystanku. I widzę osoby starsze, które kupują te gazety różne i te takie tygodniki, i jakieś tam inne, w większości kolorowe, a tam plotki i ploteczki. Co ten zrobił, co tamten zrobił, z kim się znów związał, z kim się rozszedł. Przecież to nic nie znaczy. To jest kompletne dno i szkoda na to czasu, który przecież nam ucieka. Czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. Ale no właśnie, co czytasz, siostro i bracie? Czym się karmisz? Czym żyjesz? Co jest tym takim twoim duchowym pokarmem? Czy tylko rzeczy związane z doczesnością, czy też to, co jest związane z wiecznością? Piękna jest ta modlitwa dzisiaj, o której słyszeliśmy, kolekta. Spraw przez jej wstawiennictwo, by wszyscy ludzie uznali w Chrystusie Zbawiciela. To jest właśnie nasze zadanie, nie tylko jej, bo ona jest świętą, ale każdego z nas, by dzięki naszemu świadectwu, naszemu słowu i naszemu życiu ludzie uznali w Chrystusie Zbawiciela, bo to jest coś, co ich może skutecznie doprowadzić do zbawienia. Przyjąć, uznać i żyć według tego, co mówi Pan Jezus. I jeszcze jedno słowo. Czasem właśnie w oazie rodzin rozmawiamy na spotkaniach, na kręgach i nieraz już słyszałem lęk rodziców o wychowanie dziecka. Przekazujemy wartości, proszę księdza. Jeździmy na rekolekcje. Dbamy o to, żeby to dziecko żyło w wierze. A czasem słyszy się tu i ówdzie, że dziecko odchodzi. Kiedy wchodzi w jakąś tam dorosłość, kiedy ma tych naście lat, a potem już studiuje, odchodzi, idzie swoją drogą. I to jest ogromny ból i cierpienie. Nawet z jednym z księży, proboszczów ostatnio gdzieś tam w rozmowie, to usłyszałem słowo, że coraz więcej osób do niego przychodzi, rodziców zapłakanych, bo dzieci po prostu szaleją. Chcą zmienić płeć. Proszę księdza, jak ja potem mam spojrzeć na moją córkę, która przestała być kobietą zewnętrznie, która ma takie wymysły. Dzieci odchodzą, rodzice płaczą. Dzisiejsza patronka pokazuje nam, że to odejście jest możliwe, ale właśnie możliwy jest powrót też. Miała 20 lat, uznała się za ateistkę. Dla jej rodziców to był na pewno dramat wierzących Żydów. No ale potem wróciła i do takiej wiary, która zaprowadziła ją do wiecznego szczęścia.
No i znów wróciła dzięki temu, co dobrego trafiło do jej umysłu, co dobrego potem trafiło do jej duszy. Zatem, siostry i bracia, nie ma co tutaj lamentów potężnych czynić, tylko trzeba się brać za modlitwę, ale także za działanie, by takim osobom może w waszych rodzinach podsunąć konkretną, dobrą rzecz do czytania. Bo przecież wiemy, że nie tylko ona nawróciła się czytając piękne dzieła świętych, ale wielu innych, jak chociażby Ignacy Loyola, tak samo, czytając piękne rzeczy, duchowe rzeczy, doznał nawrócenia. Trzeba nam też działać. Modlitwa i konkretny czyn, też połączony ze świadectwem. Jest nadzieja zatem, nie można popadać w jakiś pesymizm, rozpacz. Jest nadzieja, która nigdy nie może zgasnąć, jakowe światło panien, które wiernie czekały.